Za nami przedostatni sparing seniorów Polonii Leszno, a z nami trener Waldemar Jędrusiak. Panie trenerze, jak przebiegają przygotowania do nowego sezonu?
Dobrze, bardzo dobrze. No, w różnych kategoriach to można podzielić, bo no, mówię, dzisiaj na przykład na dzisiejszym sparingu, czy tam w środę miałem 11 czy 12 chłopaków do dyspozycji, czterech nabawiło się delikatnych urazów i żeby tego nie pogłębiać, mają wolne. Dwie osoby gdzieś tam jeszcze zaplanowały sobie wakacje, także miałem tylko 12-osobową kadrę do dyspozycji, a przy takim nasileniu treningów i gra sobota, środa, sobota plus dołączone bardzo ciężkie, prawie dwugodzinne treningi, pogoda na pewno daje to się we znaki. Ale mówię, okres bardzo dobrze przepracowany i w porównaniu co było 4 tygodnie temu, jak rozpoczynaliśmy 11, 3 tygodnie temu 11, także progres jest i wracają wszystkie aspekty motoryczne, wytrzymałość, siła. Jeszcze tylko te 2 tygodnie przed nami pracy nad taktyką i podtrzymanie tego, co pracowaliśmy.
A czy w drużynie pojawiły się jakieś nowe twarze przed sezonem?
Tak, z nowych twarzy to na pewno będzie Kuba Krzyżostaniak, bramkarz zastąpił Darka Szczerbala, który poszedł do Żmigrodu. Nie ma Michała Marciniaka. To mówię o starych osobach, stare twarzy, których nie zobaczymy. Michał Marciniak, Krzysiu Jankowski w Poznaniu, studia, praca. I Kamil Pawlicki, on w Kotwicy Kórnik tak samo jest. A z nowych twarzy to mówię Kuba Krzyżostaniak, Kuba Borowczyk z Pępowa, napastnik, Mateusz Pijanowski z Kobylina i z Włoszakowic Łukasz Gryziecki. Także to jest czwórka nowych zawodników. Być może jeszcze dołączy Kacper Baszyński z junior, który był ostatnio na wypożyczeniu w Zawiszy Bydgoszcz i dochodzi jeszcze po kontuzji, także możliwe, że on dołączy do składu. No i Boguś Ceglarek, którego nie było w rundzie wiosennej, bo miał służbę, przygotowanie do służby wojskowej, teraz wrócił, oczekuje na pracę w wojsku, więc on tak samo zasili drużynę, także kadra będzie liczyła 19 osób.
Widać było, że decyzje sędziów dzisiaj wywołały wiele kontrowersji. Jak pan je ocenia?
No szkoda, zagraliśmy bardzo dobry mecz, tak samo jak we wtorek, jak w środę z z Krobią. Dzisiaj o wiele lepszy przeciwnik, który walczy tam o czołówkę Ligi Wielkopolskiej Północnej. Ma jakieś aspiracje na awans do trzeciej ligi. Bardzo dobra pierwsza połowa, szybko zagrana, zdobyliśmy dwie bramki, mogliśmy trochę więcej ich zdobyć. No tutaj też kontrowersje przy jednej z naszych bramek, sędzia podobno nie odgwizdał spalonego, ale to chyba to gdzieś tam na styku było. Ale w drugiej części widać moim chłopakom trochę zabrakło sił, zamiast utrzymywać się przy piłce, no próbowaliśmy stwarzać sytuację. No i dwie błędne decyzje sędziów, jeden spalony 10-metrowy, gdzie jednego sędziego już nie było, drugi stał gdzieś na środku. Moi zawodnicy całkowicie stanęli, myśleli, że spalony, zresztą zawodnicy tamtej drużyny tak samo, ale jeden popatrzył na sędziego, nic nie pokazywał, więc wbił piłkę do bramki. No trochę to nas ucięło nam trochę skrzydła i jeszcze to zmęczenie sezonem przygotowawczym. Druga decyzja, rzut karny po wcześniejszym ewidentnym faulu w polu karnym, wypchnięciu zawodnika rękoma, sędzia nie odgwizduje rzutu wolnego, moi też stanęli, krzyczą rzut wolny, sędzia nie reaguje, no także przedziwne dzisiaj decyzje sędziów spowodowały, że mecz praktycznie wygrany przegraliśmy, no tak czasami bywa, ale no mówię, no tego nie powinno być, zepsuł całe widowisko końcówką meczu. Faktu mecz sparingowy nie powinniśmy zwracać, zresztą w szczególności moich zawodników uczulam na to, że my mamy się przede wszystkim zająć grą, a nie sędziowaniem, nie zwracaniem uwagi sędziom. Czasami można się pomylić, ale no tutaj w tym meczu to ja już nie wytrzymałem i prawie wbiegłem na boisko, bo no tak się nie sędziuje, psuje widowisko i całą pracę, którą wykonali chłopcy fakt w meczu sparingowym, ale jednak spowodowało, że no mecz w końcówce, bo 15 minut do końca przegraliśmy 3-2.
Wszyscy wiemy, że są to tylko mecze sparingowe, ale jednak te wyniki pozostawiają wiele do życzenia i czy forma przyjdzie wraz z rozpoczęciem sezonu?
No tak to zaplanowałem, że na pewno przez te 3 tygodnie bardzo mocna, ciężka praca. Od tego tygodnia już jest troszkę luźniej. Przede wszystkim nastawieni jesteśmy na rozegranie, na taktykę i podtrzymanie tego, co budowaliśmy do tej pory. No, sparingi z trzecioligowcami w początkowym okresie przygotowawczym no, wyglądały, jak wszyscy wiedzą, przegraliśmy dosyć znacznie, pokazali nam, że rzeczywiście ta czwarta liga to jest dla nas w tym momencie maksimum. Oni też na innym etapie byli przygotowań, bardzo dobrze Górnik Polkowice zorganizowany, grał, praktycznie nie mieliśmy nic do powiedzenia, Żmigród zresztą tak samo, chociaż w końcówce mieliśmy 5 sytuacji, gdzie mogliśmy doprowadzić do remisu w meczu, który przegrywaliśmy 5-2, 5-3, ale nie udało się. No później już progres, wygraliśmy 2 mecze z Wąsoszem i też czwartoligową drużyną, dosyć też dobrą, dobrze grającą w piłkę i I w środę sparingu. No dzisiaj przegrany, praktycznie wygrany sparing, no ale przegrany. Za tydzień w sobotę gramy z Piastem Kobylnica, też czwarta liga, dobry zespół, więc myślę, że to już w optymalnym składzie podejdziemy do tego meczu i forma, wierzę, że na mecz pierwszy tutaj inauguracyjny z Beniaminkiem i takie lokalne derby z Gostyniem na pewno będzie najwyższa i pokażemy bardzo dobrą, bardzo dobrą, szybką grę ofensywną i myślę, że z wieloma bramkami po naszej stronie.
Na mnie pozostaje nic innego, jak zaprosić Państwa na ostatni już mecz sparingowy z Piastem Kobylnica, który odbędzie się w najbliższą sobotę.
Coś nie pykło im. Ale będą mieli problem z parkingiem, nie?